Pożoga krwi. Karola dziewiątego przez całe jego niezbyt długie życie w zasadzie fascynowało tylko jedno – krew. Przemoc, gwałt, dominacja, a jakże. Ale gdy widział krew, jakby przestawał być człowiekiem i budziła się w nim bestia. Czasami się zdawało, że sens jego życia to zadawanie śmierci i napawanie się widokiem posoki wypływającej z drgających jeszcze ciał zwierząt, a czasem i ludzi. Gdy się patrzyło na tego wysokiego, chudego, lekko przygarbionego i zda się nieporadnego mężczyznę, trudno by było odgadnąć, jaki mrok skrywa w duszy. Większość swojego gwałtownego i ekstrawaganckiego życia spędził na epatowaniu się mordami i na wyuzdanej do granic możliwości rozpuście. Któregoś dnia zarżnął swojego ukochanego psa. Pożądanie bowiem widoku krwi, jej zapachu, jej smaku przeważyło miłość do najwierniejszego i bodaj jedynego, jakiegokolwiek miał, odkąd pojawił się na świecie przyjaciela. Aż nadszedł moment, w którym krwią się przesycił, a stało się to wówczas, gdy na jego rozkaz wybito kwiat hugenockiego rycerstwa, gdy nie odpuszczono nawet mentorowi i przyjacielowi Karola dziewiątego, admirałowi Coligny, którego król nazywał ojcem. Oszczerstwo? Król nie mógłby się dopuścić aż takiej ohydy? Być może, ale przecież znane są słowa biskupa Simona Vigor, który powiedział, usprawiedliwiając owo krwawe rozpasanie nocy świętego Bartłomieja, która się zaczęła od zamachu na życie Coligny'ego, że jeśli król nakazał admirała zabić, grzechem by było go nie zabijać. Lecz może biskup kłamał. Na króla przecież można było całą winę zrzucić, bo przecież i tak nie mógł temu oficjalnie zaprzeczyć. A czyż król na wieść o śmierci admirała nie doznał jakby pomieszania zmysłów z rozpaczy? Ta niebywała orgia krwi wpędziła Karola w obłęd. Obłęd? Może raczej w coś jeszcze gorszego. Jego zachowanie, do tej pory okrutne, a chwilami straszne, stało się jeszcze okrutniejsze i jeszcze straszniejsze. Po kilku godzinach niebywałego podniecenia i nasycenia się zbrodnią, król popadł w ciężką depresję. Zaczęły się zżerające mu duszę wyrzuty sumienia, aż w końcu, nie mogąc ich znieść, dostał gorączki.
Później zaś jęły nawiedzać go nieustanne krwawe widziadła i wizje, jakieś potworne fantazmaty, zjawy i złudy. Ni w dzień, ni w nocy nie dające mu chwili wytchnienia. Nękały go halucynacje, w których pomordowani protestanci pokazywali mu, zmieniając się jak w kalejdoskopie, swoje ohydne twarze o barwie szkarłatu. W tych wizjach nawiedzał go także admirał Coligny, który głęboko zaglądał mu w oczy, ale nic nie mówił. Król nie umiał sobie poradzić z omamami, więc uciekał przed nimi w coraz bardziej chaotyczne i gwałtowne poczynania, w codzienne już nieomal polowania, na których dokonywał niesłychanie okrutnych rzezi wszelkich zwierząt, jakich tylko udało mu się dopaść, nawet i domowych, krów, świń, owiec. Krew chciał zagasić krwią, grozę grozą, szaleństwo szaleństwem. Lecz lęk go nie opuszczał ani na chwilę, zatem po powrocie z polowań oddawał się ohydnej, okrutnej, sadystycznej rozpuście, traktując kolejne kobiety tak, jakby miłosne leża chciał im pozamieniać w trumny. Ale i to nie przynosiło ukojenia. Co najwyżej nieco tylko rozładowywało nieustanne napięcie i odrobinę przyciszało strach wszechogarniający i wszechobecny. Król zamieszkał w wiekowej fortecy Vincennes, gdzie zaczął przynajmniej nieco lepiej sypiać. Nie trwało to jednak długo. Znów dopadła go bezsenność i znów przed jego oczami przesuwały się całe procesje zmasakrowanych trupów o ohydnych, pokrytych krwią twarzach. Wszędzie widział krew, wyczuwał krew, a w ustach czuł smak krwi, a w końcu sam zaczął pluć krwią i pocić się krwią. Wyglądało na to, że niebo wydało wyrok na tego zboczeńca i zbrodniarza. Choć miał najlepszą opiekę lekarską, jaką w tamtych czasach osobie o takim statusie można było zapewnić, chociaż czuwał przy nim prócz medyków najznamienitszy i okryty europejską sławą chirurg Ambroise Paré, żaden z nich nie mógł przynieść cierpiącemu ulgi, nie mówiąc już o wyleczeniu. Na dodatek król nikogo nie słuchał. W grudniu jeszcze, gdy tylko jakimś cudem pojawiło się u niego trochę siły, wstawał z łoża i gnał na polowania. Dopiero styczeń tysiąc pięćset siedemdziesiątego czwartego roku unieruchomił go ostatecznie. Gorączka nie ustępowała, oddech słabł, cera najpierw zżółkła, a potem zszarzała, aż w końcu twarz mu mocno poczerwieniała, policzki się zapadły, usta zaklęsły i tylko oczy stały się wręcz ogromne i wyraziste, pełne bólu pomieszanego z obłędem i strachem.
Karol dziewiąty miał coraz większą gorączkę i dręczyło go nieustające pragnienie. Całe jego ciało drżało. Błagał lekarzy, iżby mu ulżyli, ale oni bezradnie rozkładali ręce. To było już poza ich możliwościami i kompetencjami. Poradzili monarsze, iżby prosił Boga o ulgę w cierpieniu. Król umierał, bardzo obficie pocąc się krwią. Potem chwyciły go tak wyniszczające wymioty, że zdawało się, iż wyrwą z niego wnętrzności. I na przemian wymiotował i opadał wyczerpany w pościel przesyconą posoką do tego stopnia, iż można by ją było wyrząć. I wciąż miał krwawe wizje pomordowanych hugenotów. Wciąż i wciąż. Dwudziestego siódmego maja zaczęła się agonia. Król umierał z pragnienia, którego żadną miarą nie mógł zaspokoić, w drżeniu i w wielkiej gorączce. Po kościołach odprawiano msze w intencji monarchy, ale lud Paryża czekał już na pogrzeb.